Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Polska nigdy nie zapomni tych wydarzeń. Był poniedziałek, szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. O osiemnastej osiemnaście świat dowiedział się, że wybrano kolejnego papieża. Nad Kaplicą Sykstyńską w Rzymie pojawił się biały dym. Dwustutysięczny tłum w napięciu czekał na ten moment. Zwiastuję wam radość wielką, habemus papam, wygłosił słynną formułę kardynał Felici. Na balkonie Bazyliki Świętego Piotra nowy papież ukazał się miastu i światu. Kardynał Karol Wojtyła przybrał imię Jana Pawła drugiego. Witany oklaskami uśmiechał się, rozkładał ręce, jakby pragnął objąć cały świat. Kilka słów po włosku wystarczyło, by nawiązał kontakt z tłumem, zdobył jego sympatię. Wszyscy byli wzruszeni wyznaniem polskiego papieża.
Lo hanno chiamato di un paese lontano.
Polska najpierw zastygła w niedowierzaniu, potem wszystkich opanowała euforia. Polski kardynał następcą świętego Piotra. Po raz pierwszy od ponad czterystu pięćdziesięciu lat głową Kościoła Powszechnego nie został Włoch. W Polsce entuzjazm, radość i wielka, naprawdę wielka duma. Wszędzie, ale chyba najmocniej w Wadowicach, Krakowie i na Jasnej Górze biły dzwony. Władze komunistyczne w Warszawie znalazły się w niezwykle trudnej sytuacji. Z jednej strony rządzący musieli liczyć się z polityką sowieckiego Wielkiego Brata, z drugiej nie mogli lekceważyć uczuć i wiary Polaków. To wszystko w sytuacji pogłębiającego się kryzysu. Zdawali sobie sprawę, że nowy papież swe pierwsze kroki będzie chciał skierować do ojczyzny. W niedzielę dwudziestego drugiego października na placu Świętego Piotra odbyła się uroczysta inauguracja pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Do Rzymu przybyły oficjalne delegacje państwowe i kościelne, przedstawiciele innych wspólnot chrześcijańskich, a przede wszystkim tysiące pielgrzymów z całego świata, w tym duża rzesza z Polski. Transmisję telewizyjną z tej uroczystości obejrzało około miliarda ludzi w czterdziestu krajach. Ojciec Święty udał się najpierw do Grot Watykańskich. Tam modlił się u grobu Świętego Piotra, pierwszego papieża.
Potem już przed bazyliką, po nałożeniu paliusza, znaku podjęcia Piotrowej posługi, nastąpiła ceremonia złożenia mu hołdu. Podchodzących hierarchów papież brał w ramiona. Jednak niezwykłe wrażenie na wszystkich wywołał moment, kiedy zbliżył się do niego kardynał z Polski, ksiądz Stefan Wyszyński. Na oczach całego zdumionego świata Ojciec Święty ucałował rękę prymasa. W swej pierwszej homilii Jan Paweł drugi podkreślił, że jest synem polskiej ziemi, narodu, który zawsze pozostał wierny stolicy apostolskiej. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi, wołał na placu Świętego Piotra, a potem to wołanie niósł w dziesiątkach pielgrzymek do wszystkich ludów ziemi.
Aprite, anzi spalancate le porte a Cristo, alla sua salvatrice potestà. Non abbiate paura!
Po trzech miesiącach pontyfikatu pierwsza podróż do Ameryki Łacińskiej, Dominikana i Meksyk. Tam Ojciec Święty kieruje pierwsze kroki, by głosić dobrą nowinę, Ewangelię. I tak już czynił przez cały swój wielki pontyfikat. Na wszystkich kontynentach otwierał drzwi Chrystusowi do serc i umysłów ludzi, państw i narodów. Wzywał, byśmy wyzbyli się lęku tak w życiu osobistym, jak i społecznym, ekonomicznym czy politycznym. Chciał, by ludzie po prostu nie bali się, nie lękali zaufać Bogu. On ufał i tą ufnością dzielił się z innymi. Tak było podczas pierwszej pielgrzymki do ojczyzny. Polska i cały świat zapamiętały słowa proroczej modlitwy papieża na Placu Zwycięstwa w Warszawie. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Tak było trzynastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra w Watykanie, gdy turecki terrorysta strzelał do Ojca Świętego. I jeszcze nie raz podczas dziesiątków lat tego niezwykłego pontyfikatu. Przestępował jako pierwszy papież w dziejach próg meczetu czy synagogi, modlił się przed ścianą płaczu w Jerozolimie, prosił o wybaczenie przewinień dokonanych przez ludzi Kościoła, świętował jubileusz drugiego tysiąclecia chrześcijaństwa, zawierzał świat Matce Bożej. Ta wyjątkowa i jednocześnie naturalna wiara i ufność w Bożą miłość i opiekę zjednywały miliony ludzi na całym świecie, tych najbardziej dotkniętych przez los, jak i tych z pierwszych stron gazet. O wsparcie i radę papieża zabiegali nawet ci, którzy w swoich krajach prześladowali religię i łamali prawa człowieka. Szczególnie jednak do Ojca Świętego lgnęła młodzież, i ta katolicka w Polsce, i ta muzułmańska w Maroku, i ta prawosławna w Rumunii. Dla nich był nie tylko głową Kościoła, przywódcą duchowym, największym autorytetem, ale także przyjacielem, z którym można pośpiewać i pożartować.
Jednak wielu, mimo tej wielkiej otwartości Jana Pawła drugiego, nie rozumiało bądź nie chciało zrozumieć papieskiego orędzia. Dla jednych papież był konserwatystą, który nie pojmuje współczesnego świata i jego dążeń, odrzuca soborowe dziedzictwo. Jest anachroniczny, a do tego pochodzi z jakiejś tam Polski. Inni mówili, że jest progresistą, że bratając się z protestantami, Żydami i muzułmanami rujnuje Kościół. Przepraszając za winę katolików, rzuca Kościół na kolana przed światem. Co było tego przyczyną? Słowa nauki Ojca Świętego, choć jasne i proste, jednocześnie były i nadal są bardzo trudne. Trudne przede wszystkim dlatego, gdyż wymagają radykalnej przemiany człowieka. Bez niej świat w dalszym ciągu będzie trawiony wojnami, biedą, deptaniem godności ludzkiej. Nadal będzie znajdował się w okowach tego, co Jan Paweł drugi nazywał cywilizacją śmierci. Lekarstwem na zło, które zaproponował papież, był Chrystus i jego przesłanie miłości do Boga i ludzi. To w jego imieniu apelował o pokój w byłej Jugosławii, Czeczenii, Ruandzie i Ziemi Świętej. Wzywał pomoc dla krajów ogarniętych tragedią trzęsień ziemi, modlił się za ofiary ataku terrorystycznego jedenastego września. Przekonywał, że życie ludzkie jest święte od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. Dawał przykłady, iż można żyć zgodnie z jej przykazaniami, wynosząc na ołtarze setki kobiet i mężczyzn, wyznawców i męczenników. Znał wartość trudnej miłości aż do poświęcenia. Dzieciństwo bez matki, młodość w okupowanej przez Niemców ojczyźnie, kapłaństwo pod rządami komunistów, papiestwo, kule, które niemal odebrały mu życie i długoletnia choroba. Ojciec Święty znał smak cierpienia.
Habemus Papam, Sanctae Romanae Ecclesiae, Cardinalem Wojtyła.
To był niewątpliwie prorok.
Oh, this my Pope.
Bez Ojca Świętego nigdy byśmy nie wygrali z komunizmem.
Entonces yo pensaba que, que los grandes líderes eh, de los jóvenes eran los cantantes, los actores.
Tutto il pontificato è mm, spiegato da questo, da questa parola, l'amore.
Dzięki temu papieżowi zdarzyły się rzeczy niebywałe.
Nadal słyszę jego głos i czuję jego wpływ na nasze życie.
Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Tutto questo è santità.
John Paul the Second, he loves you. It is all my message.